Jeżeli chcesz włączyć funkcję rozpoznawania twarzy w Samsungu Galaxy S25, to najpierw musimy wejść w ustawienia. W ustawieniach przechodzimy do ekran blokady i AOD, po czym naciskamy na ekran blokady i biometria. Wprowadzamy nasze hasło od ekranu blokady, jeżeli mamy włączoną. I następnie na dole w biometrii znajdziemy właśnie funkcję rozpoznawania twarzy. Warto tutaj zaznaczyć, że zanim będziemy mogli skorzystać z funkcji rozpoznawania twarzy, to musimy mieć włączoną blokadę ekranu, czyli musimy ustawić jakieś hasło na nasz telefon. Jeżeli już sobie ustawimy jakieś hasło, to możemy przejść do rozpoznawania twarzy, nacisnąć kontynuuj i zarejestruj. I teraz ustawiamy twarz w kadrze. Kiedy zeskanujemy naszą twarz, otworzy nam się ustawienia związane z rozpoznawaniem twarzy, gdzie możemy usunąć nasze dane w przyszłości, dodać inny wygląd, aby poszerzyć rozpoznawanie. Możemy także włączyć lub wyłączyć opcję, która pozwala nam na ominięcie kroku na ekranie blokady, gdzie musimy przesunąć palcem, aby w pełni odblokować telefon. Dlatego myślę, że warto rozważyć wyłączyć tę opcję, aby bezpośrednio przejść do ekranu głównego po wykorzystaniu skanera twarzy. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.